Żyjecie? W porządku jest wszystko, tak? Pogoda ładna, czy nie? Bo już nie byłem dawno na zewnątrz. <laughs> Jak mnie tu zamknęli, tak sobie siedzę. W porządku? Zdrowi jesteście? Słuchajcie, czujcie się jak u siebie, dobra? Rozluźnijcie się. Nie pytam o zdrowie, proszę państwa, bo ja kompletnie nie wierzę w choroby. Nie wierzę. Uważam, słuchajcie, ja uważam, że chorób nie ma, że to jest jeden wielki, globalny, gigantyczny spisek. Oni za pomocą reklam w telewizji, oni wymawiają nam tylko objawy chorób. No bo jak chorób nie ma, tylko są objawy chorób. Wmawiają nam, żeby sprzedać potem prochy. Wmawiają nam kaszel, katar, zatoki, prostatę. Tak, no jak można zrobić reklamy w telewizji, że piękna dziewczyna otwiera swoje te paszczenki, a tam takie potworki w środku i <laughs> nie będziesz łykał, masz obłożone gardło, nie będziesz wąchał, masz obłożone wszystko. Paranoja. To jest taka sugestia, słuchajcie, ja w zeszłym tygodniu, ja po jednym bloku reklamowym, ja nagle dostałem takie bóle menstruacyjne. Słuchajcie, niedziela, a ja dymam do apteki po panadol. A jeszcze oni te reklamy ze sobą tak mieszają, mieszają, że ja w ogóle zwariowałem. Na kaszel zacząłem pić Cif. Bo oni mówią, że Cif nie rysuje na wierzchni. Przecież wiadomo, co jest najlepsze na kaszel. Mój kolega ze Śląska mówi, Cezary, pamiętaj, na kaszel to najlepszy jest Laxigen. Ja mówię, jak? On mówi, no spróbuj połknąć i zakasłać. No tak. Ale jak my mamy być zdrowi, słuchajcie, jak my mamy być zdrowi? Jak? Ryba psuje się od głowy. Nasz minister zdrowia zamiast nas leczyć, to nas straszy. Widzieliście paczki od papierosów? Widzieliście paczki od papierosów? Te napisy to nie są już napisy. To są klepsydry. Ale jakie głupoty oni na tych paczkach piszą. Oni piszą tak, widziałem, piszą tak. Palenie zabija powoli. No kurda, komu się śpieszy? Albo oni piszą tak, widziałem, na jednej paczce było tak. Palenie powoduje utratę pokarmu w piersiach. No kurde, jak się zdenerwowałem. Jak zacząłem wyciskać swoje cycuszki do siności. Nic nie poleciało. Przynajmniej teraz wiem, że przez palaczy. Albo oni piszą tak. Palenie powoduje raka. Palenie powoduje impotencję. Tak, z kumplem wczoraj idziemy, on pali, schyla się do kiosku, mówi, pani da Marlboro. On nam buchtą Marlboro ten bierze, czyta tam, palenie powoduje impotencję. Ten mówi, Jezu, pani da z rakiem.
No paranoja! I to jest wszystko sugestia. A oni specjalnie te reklamy kręcą tak, że te reklamy działają na nas podprogowo. Podprogowo, czyli ty nie wiesz, dlaczego idąc do sklepu na przykład po kiełbasę, musisz, bo działają podprogowo, musisz kupić proszek albo coś innego. Ja wiem, bo sam reklamowałem klej. To wiem. Działanie podprogowe.